Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadok, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Globalny Inwestor. To tradycyjnie zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i jeśli chodzi o odbiór wczorajszego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej, no to pobudziło ono apetyty wśród inwestorów na akcje. Widzimy kontynuację wzrostów. W trakcie dzisiejszej sesji na starym kontynencie skala, skala zwyżek nieco wyhamowała, bo obecnie w przypadku otwarcia na Wall Street sięga około pół procent, podczas gdy wcześniej mówiliśmy o blisko jednoprocentowych wzrostach. To i tak z fundamentalnego punktu widzenia niewiele się zmienia. Wynik posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej zmniejszył niepewność. W listopadzie najprawdopodobniej dokona się ograniczenie tempa skupu aktywów, ale wszyscy tego się spodziewali. Jeśli chodzi o zamieszanie związane z chińskim największym deweloperem, no to tutaj władze w Pekinie zdecydowały się udzielić pomocy, aby ograniczyć ryzyko negatywnego szoku dla całej gospodarki. Jeśli chodzi o dzisiejsze dane P M I za wrzesień, to oczywiście wskazują na spadek tempa poprawy koniunktury, ale cały czas pozostajemy na przyzwoitym poziomie, który no, sugeruje, że ta końcówka trzeciego kwartału była całkiem dobra. No i jeśli chodzi o poziom aktywności, no to ten jak najbardziej w przypadku amerykańskiej Rezerwy Federalnej no póki co otwiera drogę do zmiany parametrów polityki monetarnej na kolejnym posiedzeniu. Jeśli chodzi o wpływ komunikatu na rentowności dziesięciolatek, nie był on przesadnie duży, a te stabilizują się poniżej jeden czterdzieści, zatem jak najbardziej wydźwięk posiedzenia zgodny z oczekiwaniami i to w tym momencie inwestorzy, którzy na początku tygodnia obawiali się tego, co będzie z Evergrande, obawiali się tego, czy Fed za mocno nie uderzy w jastrzębie tony, mogą spokojnie kontynuować kupowanie przecenionych akcji, zatem odbicie trwa w najlepsze. Jeśli chodzi o poszczególne spółki, zacznijmy od Pfizera, bowiem amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków zatwierdziła wczoraj dawkę przypominającą szczepionki dla osób objętych starszych niż sześćdziesiąt pięć lat. Wcześniej Pfizer postulował, aby dawkę przypominającą dostały wszystkie osoby w wieku powyżej szesnastego roku życia. Szczepienia rozpoczną się relatywnie szybko, no i generalnie zapewne będą w dłuższym, dłuższej perspektywie dotyczyły większości osób, które przyjęły obydwie dawki szczepionki, przy czym ostatnia była nie wcześniej niż sześć miesięcy temu, zatem informacje póki co z punktu widzenia samej spółki dość neutralne, no bo na zamknięciu wczorajszego handlu ta drożała o blisko jeden procent, ale w średnio i długoterminowej perspektywie jak najbardziej perspektywa tutaj popytu na Kolejne dawki powinny sprzyjać notowaniom. Jeśli chodzi o spojrzenie analityków fundamentalnych, to pozostaje cały czas dość umiarkowane, to znaczy największa ilość z nich to są, yy, sugerują, żeby póki co wstrzymać się. osiem na buy, jeden na sell, sześćdziesiąt, przeszło sześćdziesiąt procent to jest hold. Przejdźmy teraz do Microsoftu, który chce zawojować rynek urządzeń elektrycznych, chce odebrać trochę tortu takim spółkom jak Apple czy Samsung, mianowicie mowa o serii urządzeń Surface, które właśnie obejmują laptopy, tablety, czy też pewną hybrydę komputera osobistego i tabletu, w czym się szczyci Microsoft. Został również zaprezentowany nowy telefon Microsoftu, który będzie obsługiwał technologię pięć G i konkurował z flagowymi modelami właśnie iPhone'a czy Samsunga. Jeśli chodzi o podobieństwa do tego ostatniego, no to warto pamiętać, że Microsoft produkuje składane urządzenia na wzór tych najnowszych Samsunga, ale w przeciwieństwie do Samsunga nie jest to jeden wyświetlacz, wyświetlacz elastyczny, ale dwa oddzielne. Poprzedni model telefonu Microsoft okazał się dużą klapą i w związku z tym był dość mocno przeceniony. Teraz spółka komunikuje, że naprawiła wszystkie wady, odświeżyła linię dostępnych urządzeń, wprowadziła również nowe, mocniejsze, zatem ta konkurencja na polu nie tylko produkcji oprogramowania, ale widać, że u tych największych gigantów technologicznych może się nieco zacieśniać. Jeśli chodzi o przychody spółki w drugim kwartale, te wyniosły tylko półtora miliarda dolarów, no ale patrząc na udział w rynku tutaj Microsoft stopniowo może go zwiększać. No i pytanie, jaki będzie odbiór najnowszych produktów. Patrząc na rekomendacje fundamentalne, to oczywiście w związku z bardzo stabilnym biznesem w produkcji oprogramowania pozostają cały czas wyśmienite, dziewięćdziesiąt procent to są rekomendacje kupna. No, trudno sobie wyobrazić, aby konsumenci w pewnym momencie przestali korzystać z oprogramowania Microsoftu i stąd tak bardzo stabilny biznes i ugruntowane długie pozycje, rekomendacje, jeśli chodzi o kupna. Na koniec producenci chipów, bowiem pojawia się na rynku coraz więcej informacji, które wskazują, że deficyt może się pogłębiać i przeciągać na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Taiwan Semiconductor Manufacturing Company to jest spółka, która, której notowanie stabilizuje się od pewnego czasu, no ale gdy popatrzymy na to, jak wygląda wydłużenie zamówień, jeszcze na początku dwa tysiące dwudziestego roku producenci musieli czekać około pięciu tygodni na realizację zamówienia, w tym momencie jest to przeszło dwadzieścia tygodni i tutaj niewiele pozytywnych informacji się pojawia. Oczywiście te moce wytwórcze są zwiększane, ale w niedostatecznym stopniu popyt pozostaje silny.
I właśnie z jednej strony ze względu na ograniczenia w podaży, ze względu, ze wzglę-, ze względu na zamknięcie fabryk w Azji przez rozwój pandemii koronawirusa i powrót wariantu Delta, przy bardzo silnym popycie, no tutaj te ceny mogą cały czas szybować, co no generalnie w średnim terminie powinno cały czas wspierać walory tejże spółki. Co najciekawsze, pojawiają się różne szacunki dotyczące tego, jak deficyt na rynku półprzewodników wpłynie na spadek producentów aut, których właśnie najmocniej dotyczy. Tutaj, jeśli chodzi o łączny spadek produkcji aut w tym roku, już pojawiają się kwoty kilku milionów egzemplarzy właśnie ze względu na przestoje w dostawie półprzewodników. Póki co jeszcze tak negatywnie na sprzedaż się nie przekładały, bowiem producenci czerpali z zebranych zapasów, no ale te zapasy powoli zaczynają się wyczerpywać, no i tutaj sprzedaż może pod tym względem stanowić większe wyzwanie. Rekomendacje fundamentalne, jak oczywiście przypadło na spółkę, która cieszy się praktycznie nieograniczonym popytem, nie jest w stanie wywiązać się z spływających zamówień i termin oczekiwania cały czas się wydłuża, oczywiście pozostają wyśmienite, pięćdziesiąt pięć procent rekomendacji to są rekomendacje kupna. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na kolejne spotkania. Pozdrawiam i do usłyszenia.